To skoro pokonaliśmy takie pierwotne problemy techniczne, to witam wszystkich. O czym będzie moja prezentacja, dowiemy się za chwilę. Chociaż sceptycy często mówią o tym, że Nowy Testament jest niewiarygodny pod względem tekstualnym i wspominają na przykład o setkach tysięcy wariantów, to rzadko mówi się, jakiego rodzaju są to warianty. Większość to warianty... Ach, przepraszam, ale czy można to przesunąć na dół na przykład? Jakoś? Bo przydałoby się, bo... <laughs> Tak, żeby to po prostu na dole było. Oj, chyba nie. O, tak myślę, będzie dobrze. Tak. Dobra. <laughs> Okej, sceptycy często wspominają, że Nowy Testament jest niewiarygodny z uwagi na mnóstwo wariantów, jakie mamy w Nowym Testamencie. Jednak trzeba pamiętać, że większość to warianty, które w żaden sposób nie wpływają na treść Nowego Testamentu tak, aby wpłynąć na przekaz teologiczny. Z kolei idąc dalej, to nawet kiedy mamy warianty, które wpływają na przekaz teologiczny, to nie tylko niewielka ich część ma w ogóle szansę być autentyczna po zbadaniu materiału dowodowego, która przemawia za nimi. Chciałbym się pochylić dziś z Państwem nad pewnym interesującym wariantem, który bez wątpienia ma znaczenie dla doktryny chrześcijańskiej. Postaramy się zbadać kwestię jego autentyczności i zastanowić się też nad konsekwencjami wydanego przez nas werdyktu. Problematycznym tekstem, o którym tutaj mowa, jest Comma Johanneum. Ale właściwie czym jest Comma Johanneum? Ponieważ zapewne dla większości z Państwa brzmi to dość obco. Ten łaciński termin oznacza w języku polskim po prostu pewien ustęp Janowy, czy też fragment Janowy, który znajdujemy w niektórych tłumaczeniach piątego rozdziału pierwszego listu Jana, dokładniej w wersetach 7 i 8. W związku z tym wszystkich Państwa, którzy zabrali dziś ze sobą Biblię, zachęcam do otwarcia ich na pierwszym liście Jana, na rozdziale 5, na wersetach 7 i 8. W XVII-wiecznej Biblii Gdańskiej ten fragment prezentuje się w następujący sposób.
Albowiem trzej są, którzy świadczą na niebie: Ojciec, Słowo i Duch Święty. A ci trzej jedno są. A trzej są, którzy świadczą na ziemi: Duch, woda i krew. A ci trzej ku jednemu są. Jednak w dwudziestowiecznej Biblii Warszawskiej te wersety brzmią już nieco inaczej. Albowiem trzech jest świadków: duch i woda i krew, a ci trzej są zgodni. Cóż, już na pierwszy rzut oka widzimy, że mamy do czynienia najpierw z dłuższym tekstem, a następnie z krótszym tekstem. O ile słowa dotyczące ducha, wody i krwi obecne są w obu przekładach, to tylko Biblia Gdańska mówi o trzech świadkach na niebie, to jest Ojcu, Słowie i Duchu Świętym, wskazując na ich jedność. Jest to oczywiste odniesienie do nauki o Trójcy Świętej. Czytamy bowiem o trzech osobach boskich, Ojcu, Synu i Duchu, którzy stanowią ontologicznie jedno. W Biblii Warszawskiej nie znajdziemy natomiast tutaj odniesienia do trójjedynego Boga. Dlaczego nasze Biblie się tutaj w tym miejscu różnią? Być może pomoc w rozwikłaniu zagadki będzie stanowić porównanie większej ilości czy większej liczby przekładów Pisma. W takim razie, które przekłady uwzględniają ten tekst? Poza Biblią Gdańską, z polskich tłumaczeń będą to na przykład uwspółcześniona Biblia Gdańska oraz Nowa Biblia Gdańska. Z angielskich będą to chociażby New King James Version oraz New King James Version. A które przekłady nie uwzględniają tego fragmentu? Wiemy już, że Biblia Warszawska, a poza nią chociażby Biblia Tysiąclecia i Biblia Ewangeliczna, zwana też potocznie Nowym Przymierzem. Słucham? Mam na myśli wariant, który jest w tekście, umieszczony w tekście. Nie chodzi mi o wariant w przypisie. W przypadku angielskich tłumaczeń są to chociażby New International Version oraz English Standard Version. Jednak jak to się stało, że ten wariant jest tylko w jednej grupie przekładów, natomiast w drugiej już nie występuje? Myślę, że w toku mojej prezentacji znajdzie się odpowiedź również na to pytanie. Właściwie to tak brzmią trzy podstawowe pytania, na które pragnę dzisiaj odpowiedzieć. Po pierwsze, i co stanowi moim zdaniem najbardziej fundamentalne zagadnienie, czy tekst jest autentyczny i czy stanowił część oryginalnego tekstu pierwszego listu Jana? Po drugie, jak to się stało, że fragment trafił do naszych Biblii, a przynajmniej do niektórych z nich? I w końcu, po trzecie, czy ustęp jest naszą jedyną podstawą do wiary w Trójcę Świętą?
Przechodząc więc do pierwszego pytania, należy do nas zweryfikowanie, czy zacytowany tekst jest autentyczną częścią Biblii. Kiedy krytycy tekstu rozważają, czy dany wariant jest oryginalny, to odwołują się do świadectwa zewnętrznego oraz świadectwa wewnętrznego na jego rzecz. Świadectwo zewnętrzne obejmuje w naszym przypadku głównie manuskrypty greckie, cytaty patrystyczne oraz wczesne tłumaczenia Nowego Testamentu. Świadectwo wewnętrzne z kolei związane jest z oszacowaniem prawdopodobieństwa, jakie stoi potencjalnie za uwzględnieniem kontrowersyjnego fragmentu przez autora, a także za dodaniem lub opuszczeniem go przez przepisującego skrybę. W ramach analizy świadectwa zewnętrznego, a więc tego pierwszego, musimy zapytać, jak wiele i jak wczesnych manuskryptów greckich poświadcza ten dłuższy wariant. Otóż nasze najwcześniejsze manuskrypty przechowujące tekst piątego rozdziału pierwszego listu Jana, w którym mogłaby ewentualnie, potencjalnie znajdować się komma Johanneum, to trzy słynne kodeksy. To jest kodeks Sinaiticus, kodeks Vaticanus i kodeks Alexandrinus. Kodeksy te datujemy na IV i V wiek po Chrystusie. Niestety te trzy ważne dla Nowego Testamentu kodeksy nie wspominają o kommie Johanneum. Komma nie znajduje się w tych kodeksach. Kiedy tak trzy istotne dla Nowego Testamentu źródła są w tej sprawie zgodne, to sytuacja naszego pasusu już wydaje się być trudna. Pozwólmy jednak przemówić kolejnym wiekom. Może sytuację zmieni jakiś manuskrypt czy rękopis z VI wieku. Niestety nie. To może manuskrypt z VII wieku. Nie. To może z VIII wieku. Dajmy jeszcze szansę. Niestety również nie. W zasadzie pierwszym manuskryptem zawierającym te słowa w tekście greckim jest kodeks Ottobonianus, który, a przynajmniej jego część z listami powszechnymi, datujemy na XIV lub XV wiek po Chrystusie. Komma znajduje się jeszcze w tekście trzech rękopisów, które pochodzą z XVI i XVIII wieku, jednak tak późne świadectwa nie mogą odgrywać z zasady większej roli w ustaleniu tekstu oryginalnego, który wyszedł spod ręki autora. Jednak aby zachować pełnię uczciwości, należy wspomnieć, iż nasz tekst można znaleźć też w rękopisie, który zawiera pewną glossę, a więc komentarz dopisany na marginesie rękopisu. W takiej formie komma widnieje na kartach napisanego majuskułą manuskryptu 221, który pochodzi z X wieku. Więc może się wydawać, że sytuacja już jest nieco lepsza. Problem w tym, że komma została dopisana do niego dużo później, a więc około XV lub XVI wieku.
Komma występuje też jako taki marginalny dopisek czy glossa jeszcze do trzech innych manuskryptów, jednak są one znowu późniejsze, więc nie odgrywają większej roli. Przechodząc do świadectwa patrystycznego, musimy zapytać, czy wariant był cytowany przez ojców Kościoła i pisarzy kościelnych? Krytycy tekstu są tutaj zgodni, że pierwszym, który zacytował ten tekst w języku łacińskim, był Priscylian z Awilli, heretycki biskup z drugiej połowy IV wieku. Niekiedy próbuje się wskazywać jeszcze na świadectwo wcześniejsze, bo pochodzące z III wieku, dokładniej świadectwo Cypriana z Kartaginy, z jego dzieła o jedności Kościoła, gdzie Cyprian przynajmniej zdaje się nawiązywać do kommy. Jednak tacy eksperci jak Daniel Wallace wskazują na to, że Cyprian w zasadzie nie cytuje kommy, ale jedynie podejmuje się pewnej alegorycznej interpretacji oryginalnych słów Jana, w których wzmianki o Trójcy nie ma. To znaczy Cyprian interpretuje te słowa w trynitarnym kluczu interpretacyjnym. Cóż, należy pamiętać, że wymienieni pisarze to wciąż pisarze łacińscy, pisarze zachodni, co jednak z ojcami Kościoła, którzy pisali po grecku i żyli na wschodzie. Otóż żaden z ojców greckich czy wschodnich nie znał tego kontrowersyjnego fragmentu i nie zacytował go, chociaż w nieporównywalny sposób mógłby on pomóc w obronie oraz wyjaśnianiu nauki o Trójcy Świętej. W końcu, czy wariant wspominają wczesne tłumaczenia Nowego Testamentu? Chociaż Nowy Testament powstał w języku greckim koine, to jednak prędko zaczął być przekładany na inne języki, tak aby Ewangelia mogła być poznana również w szerszym zakresie geograficznym. Niestety, syryjskie, koptyjskie, ormiańskie, etiopskie czy arabskie wersje pisma milczą w sprawie kommy. Z podobną sytuacją spotykamy się w przypadku Vetus Latina, a więc wersji starołacińskich. Tak właściwie to ustęp nie pojawia się nawet w naszych najwcześniejszych przekładach, <clears throat> naszych najwcześniejszych kopiach Wulgaty, a więc przekładu wykonanego przez świętego Hieronima na język łaciński. Z fragmentem spotykamy się dopiero w późniejszych odpisach Wulgaty, tak więc Hieronim nie uwzględnił kommy w oryginalnej wersji Wulgaty. Pozostaje nam więc przejść do świadectwa wewnętrznego. Chociaż komma wydaje się nie zawierać jakichś obcych autorowi słów greckich, co byłoby częściową przesłanką do jej dyskwalifikacji, to jednak stanowi pewną nieoczekiwaną dygresję teologiczną. To jest przerywa wywód myśli Janowej. Tak? Stanowi pewien wyłom w ciągłości myśli apostoła Jana.
Jednak bądźmy dość optymistycznie nastawieni, ponieważ ocena <clears throat> jakby spójności wywodu autora wydaje się być zadaniem dość trudnym, ponieważ zadaniem dość subiektywnym. Dlatego nie jest to problem, z którym komma musi zmagać się najbardziej. Są dużo trudniejsze problemy. Większy problem dla autentyczności tego ustępu stanowi ocena prawdopodobieństwa dodania lub opuszczenia go przez przepisującego skrybę. Jak wyjaśnimy fakt, że większość manuskryptów nie uwzględnia kommy Johanneum, a najwcześniejsze świadectwo greckie na jej korzyść pochodzi dopiero z późnego średniowiecza? Cóż, no moglibyśmy się tutaj posilić na jakąś skomplikowaną teorię spiskową, w ramach której postulowalibyśmy globalne sprzysiężenie przeciwników doktryny o Trójcy Świętej, którzy postanowili pozbyć się tego tekstu. Problem w tym, że taka teoria nie wyjaśnia, jakim cudem takie przedsięwzięcie mogło zakończyć się powszechnym sukcesem. Ponadto teoria ta pomija oczywisty fakt, że rzekomi fałszerze pozostawili w spokoju wszystkie inne miejsca pisma, które jednoznacznie wskazują na Trójcę. Taka teoria musi być więc odrzucona. Dużo bardziej prawdopodobne jest, że komma stanowi dopisek lub dodatek funkcjonujący początkowo jako łaciński komentarz na marginesie pisma, a następnie włączony do tekstu późnych kopii Wulgaty. Stamtąd tekst znalazł swoją drogę do niektórych greckich manuskryptów, ponieważ przetłumaczono go, co ciekawe, z łaciny na grekę. Skoro zapoznaliśmy się ze świadectwem zewnętrznym, jak i wewnętrznym, za i przeciw temu ustępowi, czas wydać werdykt. Przychylamy się w tej sprawie do opinii doktora Daniela Wallace'a, wybitnego, a zarazem ewangelicznie wierzącego krytyka tekstu Nowego Testamentu. Daniel Wallace napisał: byłoby to najbardziej bezpośrednie twierdzenie na temat Trójcy w Biblii, jednak zdecydowanie nie jest ono częścią tekstu oryginalnego. Fakt ten znany jest uczonym od ponad 500 lat. Ostatecznie możemy więc określić ten kontrowersyjny ustęp, znany jako Comma Johanneum, za nieautentyczny dodatek do tekstu Pisma Świętego. Skoro wiemy już, że fragment nie wyszedł spod ręki apostoła Jana, to dlaczego niektóre z naszych przekładów biblijnych uwzględniają ten tekst? Moim zdaniem wyjaśnienie należy zacząć już od wydarzeń XVI wieku. W 1516 roku niderlandzki humanista i filolog Erazm z Rotterdamu wydał pierwszą edycję greckiego Nowego Testamentu, znaną też jako Novum Instrumentum Omne.
Chociaż uczony zredagował tekst oryginalny w oparciu o dość późne rękopisy, to jego dzieło stanowiło istotny przełom w badaniach nad tekstem Nowego Testamentu. Otworzyło ono przed światem chrześcijańskim nowe możliwości. Od tej pory można było tworzyć tłumaczenia Pisma Świętego na języki narodowe wprost z greckiego oryginału. Nie trzeba już było tłumaczyć Pisma Świętego z łaciny. W ten sposób praca Erazma doprowadziła do złamania dominacji łacińskiej wulgaty, która przez około 1000 lat stanowiła oficjalną Biblię Kościoła. Pierwsza edycja greckiego Nowego Testamentu nie zawierała kommy Johanneum. W adnotacjach do tej edycji uczony uzasadnił ten fakt tym, że nie znalazł ani jednego manuskryptu, który zawierałby ten dodatek. Jego opinia spotkała się jednak z atakiem katolików, którzy na podstawie ówczesnej wulgaty uważali ten fragment za autentyczną część depozytu, która została przekazana Kościołowi. Krytycy Erazma oskarżali go o sprzyjanie herezji ariańskiej, a więc herezji negującej bóstwo Chrystusa, a w konsekwencji negującej też oczywiście doktrynę o Trójcy Świętej. Mimo naporów, z jakimi Erazm z Rotterdamu musiał się spotkać, to komma nie znalazła również swojego miejsca w kolejnej, drugiej edycji greckiego Nowego Testamentu. Jednak to, co nastąpiło później, jest szczególnie ciekawe. W związku z powodami, dla których Erazm z Rotterdamu nie włączył ustępu do swojego tekstu, przysłano mu kolejny rękopis, grecki rękopis, który zawierał te słowa o trzech świadkach na niebie, Ojcu, Słowie i Duchu. Ten XVI-wieczny, a więc współczesny Erazmowi manuskrypt to kodeks Montfortianus, który obecnie jest przechowywany w Trinity College w Dublinie. Wielu uczonych, w tym Metzger, słynny krytyk tekstu Nowego Testamentu, twierdzą, że ten manuskrypt po prostu został sfałszowany po to, aby Erazm dodał kommę do swojego greckiego Nowego Testamentu. Niektórzy wprawdzie się z tym nie zgadzają, ale to dodaje tej historii pikanterii, więc myślę, że wstępnie możemy zaakceptować taką teorię. Teraz, skoro wariant zyskał już jakiekolwiek, choć wciąż nikłe, świadectwo na podstawie manuskryptów, to badacz, skoro tak obiecał, zobowiązał się dodać do swojej kolejnej edycji Comma Johanneum także trzecie wydanie greckiego Nowego Testamentu, które ukazało się w 1522 roku, już zawierało Comma Johanneum. Z kolei właśnie trzecia edycja Novum Instrumentum Omne stała się tekstem bazowym dla kolejnych krytyków tekstu i wydawców, w tym dla Roberta Stefanusa, Teodora Bezy, Bonaventury i Abrahama Elzewirów, którzy udoskonalili i rozpowszechnili tekst Erazma. W XVII wieku tekst ten zaczął być określany jako textus receptus, a więc tekst przyjęty przez większość.
Aż do drugiej połowy XIX wieku Textus Receptus stanowił podstawę dla tłumaczeń Nowego Testamentu na języki narodowe. To właśnie na bazie tekstu Erazma, który, jak przypominam, zawierał kommę, powstały takie przekłady jak Biblia Gdańska wraz z jej pochodnymi wersjami, a w świecie anglosaskim sławna Biblia Króla Jakuba, King James Version. Nowsze przekłady, takie jak Biblia Warszawska, Biblia Tysiąclecia czy New International Version, oparte są na innym tekście bazowym, przez co nie zawierają kommy. Wartość nowego tekstu krytycznego zasadza się nie tylko na większej ilości manuskryptów, do której mamy dziś dostęp, ale też na lepszej ich jakości. To znaczy są to manuskrypty wcześniejsze. Dzięki odkryciom greckich papirusów mamy już świadectwo manuskryptów na przykład z II i III wieku po Chrystusie, do których Erazm z Rotterdamu z pewnością nie miał dostępu. Jesteśmy już świadomi, że fragment nie stanowi oryginalnej części Słowa Bożego i przeniknął do naszych przekładów Biblii tylko za pośrednictwem Textus Receptus, odrzucanego już przez większość badaczy Nowego Testamentu. Przytoczmy jednak rzeczony tekst ponownie. Albowiem trzej są, którzy świadczą na niebie: Ojciec, Słowo i Duch Święty, a ci trzej jedno są. A trzej są, którzy świadczą na ziemi: Duch i woda i krew, a ci trzej ku jednemu są. Spoglądając tak powierzchownie na treść kommy Johanneum, to zgodnie ze słowami Daniela Wallace'a moglibyśmy uznać, że gdyby ten fragment był częścią Pisma, stanowiłby on najjaśniejszy i najważniejszy argument za doktryną o Trójcy Świętej. Jednak czy bez kommy jesteśmy rzeczywiście skazani na antytrynitaryzm? Czy nasza wiara w jednego Boga w trzech osobach opiera się o ten kontrowersyjny pasus? Czy rzeczywiście zależy od niego? Krótka odpowiedź brzmi nie. Natomiast w ramach dłuższej odpowiedzi chciałbym przedstawić trzy ważne powody, ze względu na które mamy bardzo poważne i świetne podstawy do wiary w Trójcę Świętą, również bez kommy Johanneum w Biblii. A oto i pierwszy z nich. Komma może zostać zinterpretowana w zgodzie z nauką antytrynitarną. Chociaż może się to wydawać szokujące, to jednak takie rozumienie tekstu również jest możliwe. Spójrzmy na paralelną strukturę tego ustępu. Przedstawia ona dwie grupy świadków. Pierwsza grupa świadczy na niebie i są to Ojciec, Słowo i Duch Święty. Druga grupa świadczy na ziemi i są to Duch, woda i krew. Czego świadkami są obie te grupy? To jest o czym świadczą. Kontekst wersetu 5 pokazuje, że ich wspólne świadectwo brzmi: Jezus jest Synem Bożym. Ojciec, Słowo i Duch są właśnie jedno w tym, iż Jezus jest Synem Bożym, o czym zgodnie świadczą.
Podobnie też duch, woda i krew są jedno w tym, iż Jezus jest Synem Bożym. Składają dokładnie to samo świadectwo. Widzimy więc, że owo bycie jedno, czy bycie ku jednemu, nie musi być wcale rozumiane jako bycie jedno w bycie, czy też rozumiane w sposób ontologiczny, ale może być rozumiane jako bycie jedno w głoszonym świadectwie. Po prostu te wszystkie osoby, czy też postaci zgadzają się ze sobą co do tego, że Jezus jest Synem Bożym. Po prostu. Tak więc krótko, krótko podsumowując taką interpretację, mamy trzech świadków, ale jedno świadectwo. Jednakże antytrynitarze mogliby zinterpretować ten tekst jeszcze inaczej, ponieważ Komma Johanneum wymienia tylko poszczególne osoby Trójcy Świętej, jednak nie precyzuje relacji, jaka zachodzi między nimi, a więc w jakiej relacji pozostają ze sobą Ojciec, Syn i Duch Święty. W związku z tym fragment z powodzeniem mógłby zostać wykorzystany przez Sabelian czy modalistów, a więc heretyków, którzy uważali, że Ojciec, Słowo i Duch Święty są jedno w sensie osobowym, a więc stanowią tylko jedną osobę, która wyraża się w trzech formach czy też w trzech postaciach. Skoro komma mogłaby zostać użyta bez przeszkód przez zwolenników antytrynitaryzmu, to przez jej obecność w Piśmie Świętym nie zyskalibyśmy więcej niż przez obecność w nim tego tekstu o chrzcie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, który znajdujemy w Ewangelii Mateusza w ostatnim rozdziale. Drugi argument. Inne miejsca Pisma w zupełności wystarczają, aby dowieść biblijnego charakteru doktryny trynitarnej. Informacje z objawienia Bożego w tej kwestii są na tyle obfite, że właściwie trudno podsumować mi je w te kilka minut, które nam razem pozostały. Musielibyśmy zrobić właściwie osobny wykład na temat Trójcy Świętej w Biblii, w Starym i Nowym Testamencie oraz w teologii systematycznej i w innych dziedzinach. Natomiast z przykładów oczywiście, takich znanych większości nam, mógłbym przytoczyć tutaj prolog Janowy o Słowie, które było Bogiem, czy też przypomnieć słowa Tomasza, Pan mój i Bóg mój, który apostoł skierował do zmartwychwstałego Jezusa. Kiedy Ananiasz i Safira okłamali Ducha Świętego, to okłamali tym samym Boga. Tego samego Boga, który unosił się nad powierzchnią wód podczas stworzenia świata. Osoby właśnie zaznajomione ze Słowem Bożym, czy też teologią systematyczną, apologetyką, na przykład ze Świadkami Jehowy, są zapewne świadome, jak bogate jest świadectwo Pisma na temat tych prawd, które skompilowane razem prowadzą nas w nieuchronny sposób do ortodoksyjnej nauki o Trójcy Świętej. Biblia naucza przecież, że jest tylko jeden Bóg. Biblia mówi też o trzech osobach: Ojcu, Synu i Duchu. Biblia wszystkim tym trzem osobom przypisuje boskość zarówno wprost, jak i pośrednio przez przypisanie im charakterystycznych dla Boga tytułów, czy też funkcji, czy cech.
Jednocześnie Biblia rozróżnia między tymi trzema osobami, mówiąc o ich odmiennych rolach w dziele zbawienia świata. Jak głoszą słowa XVII-wiecznej konfesji westminsterskiej, pełnia Bożego objawienia jest w spisanym słowie albo bezpośrednio przedstawiona, albo też może zostać w naturalny sposób wywiedziona z Pisma. I dokładnie tak ma się sprawa z doktryną o Trójcy Świętej. Trzeci, a zarazem ostatni, choć wcale nie najgorszy argument, oparty jest o historię i tradycję Kościoła. Wczesny Kościół nie potrzebował kommy, aby zdefiniować tę doktrynę na Soborze Nicejskim i Soborze Konstantynopolitańskim I, które odbyły się kolejno w 325 i 381 roku. To właśnie na tych zgromadzeniach biskupów toczyły się debaty w sprawie boskości Chrystusa i boskości Ducha Świętego. Dyskutanci po obu stronach posługiwali się argumentacją biblijną, a przypominam, że komma Johanneum w tym czasie nie była znana żadnemu z ojców Kościoła. Pomimo tego ojcowie soborowi nie potrzebowali tego kontrowersyjnego i nieautentycznego dopisku, aby w ramach nicejskiego wyznania wiary mówić o Jezusie Chrystusie w taki sposób. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. Z kolei o Duchu Świętym biskupi w Konstantynopolu wyrazili się w następujący sposób. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę. Skoro Kościół przez całe pierwsze 4 wieki swojego istnienia nie potrzebował kommy, aby wierzyć w Trójcę Świętą, to dlaczego my mielibyśmy jej potrzebować? Na zakończenie tej sekcji prezentacji przytoczę słowa doktora Jamesa White'a, chrześcijańskiego apologety, który w ramach wielu publicznych debat bronił nie tylko wiarygodności tekstu Nowego Testamentu, co tutaj staramy się właśnie robić, ale bronił też doktryny o Trójcy Świętej. Łączy więc te dwie interesujące nas w tej chwili rzeczy. Dr White napisał: sprawa kommy Johanneum jest niezwykle ważna. Mamy do czynienia z frazą, którą każdy uzna za wyraźnie ortodoksyjną. To, o czym mówi, jest bez wątpienia prawdziwe. Jednocześnie nie jesteśmy w żaden sposób uzależnieni od tej frazy w kwestii naszej wiedzy na temat Trójcy, czy jedności trzech osób, Ojca, Syna i Ducha. Doktryna trynitarna nie upada w zależności od tego, czy komma jest autentyczna, czy nie. Z uwagi na trzy powody, które przed chwilą przedstawiłem, ośmielam się twierdzić, iż mamy świetne podstawy do wiary w trynitarną koncepcję Boga, niezależnie od tego, czy komma jest autentyczną częścią Pisma, czy też nie.
Podsumowując całość spędzonego razem czasu, chciałbym pozostawić Państwa z czterema najważniejszymi, głównymi myślami. Pierwsza. Comma Johanneum to dodatek do tekstu Nowego Testamentu, który w skrótowy sposób opisuje naukę o Trójcy Świętej. Druga. Fragment ten nie jest autentyczną częścią tekstu pierwszego listu Jana. Funkcjonował początkowo jako łaciński komentarz, a następnie dostał się do kopii Wulgaty i kilku greckich manuskryptów. Po trzecie, za sprawą trzeciej edycji greckiego Nowego Testamentu pod redakcją Erazma z Rotterdamu ustęp stał się częścią tradycji Textus Receptus, skąd trafił do niektórych przekładów Biblii. I w końcu po czwarte, problematyczny dopisek nie stanowi dla nas jedynej podstawy do wiary w Trójcę Świętą, gdyż ta doktryna została uznana przez historyczny Kościół za biblijną bez znajomości kommy i może zostać uznana za taką również przez nas. Serdecznie dziękuję.